Przecież to masz otwarte dwa złamania i to cię wszystko boli, ty musisz wziąć, mówi, antybiotyk, to ja będę walczył. No i ale co, gdybym wtedy nie poszedł do ringu, nie byłbym mistrzem świata. Dudki, dolary się przelicza, no idziemy dalej, nie?
Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
Antonio Tarver zwakował pas i pojawiła się szansa walki z Briggsem. Walka, o której jeszcze mówiłeś mi, że w samolocie zastanawiałeś się, czy wziąć tą walkę tak naprawdę, czy wystąpić, bo złamałeś nos na sparingach.
No tak, to znaczy to było w Chicago, 3,5 tygodnia przed walką, tak. Dwukrotnie poszliśmy do doktora, bo dotykam, mówię, no boli, no zapuchnięty, ja dostałem takie zapalenie, dostałem, woda się po prostu zrobiła w środku, nos mnie napuchnął, to mnie już bolało, takie dotknięcie. Ja mówię do tego trenera, popatrzył, no, poszedłem do jakiegoś doktora. No i ten mówi, zrobił zdjęcie, to było faktycznie było dwa złamania na zdjęciu było widać dwa pęknięcia. No ten mówi, że ja mówię, za 3 tygodnie jest walka. A ten mówi, no ty nie możesz walczyć, ja nie rozumiałem wtedy jeszcze, bo angielski był praktycznie zero. Nie rozumiałem, ten mówi, nie walczysz, no bo nie, ja walczę, to dla mnie to była szansa, na którą czekałem 6 lat. I jako człowiek katolik, wielkiej wiary, modliłem się, bo znam takiego księdza jakiegoś, to był ksiądz w samolocie jezuita, jechał prezydent stanu i tam modlił się za mnie, mówi, idź do ringu, a wygrasz. A tu nos złamany, tu wszystko boli. Ja nie sparowałem wtedy od tego złamania 3,5 tygodnia, nie byłem w kontaktu z innym pięściarzem. No ale wszedłem do ringu i wygrałem. No, taka była moja droga. No, była to krwawicą zwycięstwo, no ale wtedy zdobyłem pierwszy pas.
Zdobyłeś ten pas po niewiarygodnej wojnie, która wszystkich zachwyciła. Złamany nos jeszcze raz w trakcie walki w drugiej rundzie.
W drugiej rundzie. Ja dostałem bombę, <laughs> no szalił, no.
Co się wtedy myśli? Gdzie znajdujesz tą siłę, żeby walczyć dalej? Czy po prostu jesteś w tej walce tak mocno, że nawet nie myślisz, po prostu instynkty uderzają? Czy jest taki moment, kiedy musisz zdecydować, poddaję się, czy walczę z tym bólem?
Pewnie gdybym nie miał wiary w Pana Jezusa, bym się poddał, no bo myślę, że 99% bokserów by klęknęło, no bo to ból jest taki, że to się nie da opisać. To nie jest tak, że się dostaniesz lufę, jesteś na podłodze, stajesz, dalej walczysz, tylko to naprawdę boli, nie? Jeżeli ja temu doktorowi powiedziałem, mówię, ja będę walczył, ale mówi do mnie, ty nie możesz walczyć, to masz otwarte dwa złamania i to cię wszystko boli, ty musisz wziąć, mówi, antybiotyk, to ja będę walczył. No i ale co, gdybym wtedy nie poszedł do ringu, nie byłbym mistrzem świata.
Nie byłeś faworyzowany przez tutaj grupy promotorskie, przez Dona Kinga, bo wysłali cię do Niemiec na pierwszą obronę z Ulrichem. Walka taka na zasadzie, że no nie za bardzo jest jak wygrać, tak? Bo jedziesz na terytorium wroga, sędziowie niemieccy, Tylko przed czasem, ale załatwili się tak, żeby byli sędziowie międzynarodowi, no nie?
Tylko przed czasem. No tak, ale to wszystkich, wiadomo, Niemcy mają w kieszeni. No ale ja mówię, Oczywiście mówię, Panie Jezu, daj tylko siły.
Miałeś to w głowie, że musisz wygrać wszystko?
No i wchodził się do ringu, no. Nie byłem nawet chyba faworytem wtedy, czy nie pamiętam, ale wiara góry przenosi i takim trzeba być w sporcie.
To musi być niesamowite uczucie przed jego publicznością go znokautować.
Znaczy to o tym już nie myślisz, no. Ty tylko wchodzisz do ringu zrobić jedną robotę, dobrze, dobrze wypaść, bo to jest najważniejsze, no a wygrać, to wiadomo, to jest... Człowiek się cieszy w duchu i no wiadomo, dudki, dolary się przelicza, no idziemy dalej, nie?
Dobrze, a później rewanż z Briggsem i kolejna klasyk tak naprawdę boksu. Ja pamiętam, że bodajże prezes WBC powiedział, że to była jego walka życia. Znani dziennikarze generalnie opowiadali o tym, że to jest jedna z najlepszych walk w historii boksu. Kibice do dzisiaj w Polsce wspominają tą walkę. Powiedz, jak ty wspominasz ten rewanż, bo to też nie była łatwa walka.
No tak, ale wtedy byłem zdrowy, mogłem walczyć jakby równy z równym.
Byłeś niezadowolony po tej walce.
Bo chciałem więcej, jednak wtedy już te kilogramy, które gubiłem, jednak już zaczynałem je doskwierać coraz bardziej. Jeszcze pamiętam, myśmy w dzień wagi jeszcze musiałem ortaliony ubierać, jeszcze biegałem, żeby zgubić 1,5 kilo. No a jeżeli robisz 10, no to ta waga nie chce schodzić. Oczywiście nic nie jesz, nie pijesz wody, tylko pukasz usta i nawet nie ma czym splunąć, bo nie ma śliny. No taki jest sport, takie jest zrobienie wagi. Dlatego Bogu dziękuję, że w kolejnej walce przegrałem z Dawsonem, bo pewnie gdybym wygrał tą walkę, dalej bym tą wagę robił i wreszcie bym wykończył swój organizm. Pewnie bym już nie walczył 5 lat, bo każdego pięściarza, który robi wagę i to widać, ja teraz to widzę właśnie ci mali, oni robią małe wagi, oni robią bardzo dużo ilości kilogramów, dlatego oni walczą bardzo krótko. Oni są 5 lat i już ich nie ma. Oni robią po 10-15 kilo, no ale organizm się tak wykańcza przez robienie wagi, że naprawdę skracasz sobie życie.
Większość tych najlepszych szło do góry, prawda? Nawet Manny Pacquiao czy Mayweather szli do góry, bo już nie chcieli robić tych niższych.
No tak, bo to słuchaj, masz wszystkie parametry od witamin, ja miałem wszystko, non stop, wszystko było jakby, ja miałem prawie anemię cały czas. Ja nawet robiąc w górach, miałem się to pamięci ziela, już nie żyję. Jeździłem z tymi No, badaniami do niego, on mi mówił, pokrzywę musisz ten, to surowe pokrzywy normalnie ścinałem, zaparzyłem wodą, piłem to codziennie litrami, faktycznie ta krew się poprawiała, ale gdy przychodził właśnie już etap do walki, wszystko spadało na dół, jednak ta waga mnie kończyła i tak miało być, że miałem przegrać walkę wtedy pierwszą i iść do cruiserweight.
No właśnie, Dawson to jest jedyny zawodnik, o którym słyszałem, że powiedziałeś, że był szybszy od ciebie i że był w ogóle to był jego atut, tak? A gdzie zazwyczaj to był twój atut.
No tak, ale wtedy <laughs> ja wtedy zgubiłem <laughs> chyba z 11-12 kilo wagi i wtedy był to też mój błąd, bo bałem się ważyć. A tak się czułem wtedy na treningach bardzo dobrze. Nawet któregoś tam przewróciłem, nawet nie mieliśmy za bardzo potem z kim sparować, byłem taki silny. Ja mówię, nie, jak będę takie walce, no to go złamię go, mówię, w parę rund. Staję na wagę, było 2 tygodnie do walki, 91. 12 kilo ponad musiałem zrobić. No zrobiłem, ale byłem dętka.
No tak. I później Spodek, wróciłeś w wadze wyżej i pas IBO zdobyłeś przed polską publicznością, pamiętasz to?
Tak.
Jak się walczy w Spodku?
No to wiadomo, walczysz przy swojej publiczności, no jest to piękne, zwłaszcza jak zwyciężasz, no to wiadomo, czujesz się świetnie i widzisz, że kibice przychodzą, chcą cię oglądać, no ale trzeba dać kibicom też dobry boks, pokazać swój charakter i trzeba się pobić.
Luis Pinedo, tak?
Wtedy ma się kibiców, wtedy hale się wysprzedaje. No niestety, gdybyś walczył nudnie, klinczował, no sprzedaż, jak tam się słyszy teraz w Polsce, kilkaset biletów, no to dlatego ludzie nie przychodzą, się dziwią, dlaczego nie. Jeżeli będą wojny ringowe, dajcie przykład świętej pamięci Arturo Gatti, który przegrywał tam, nie wiem, tam 10 walk przegranych czy więcej, no ale on sprzedawał bilety na miliony. Dlaczego? No bo się bił. Wchodził do ringu, serce zostawiał, padał, wstawał, drugi padał, przegrywał. Zygi zawsze mówi, kolejna walka, brama wysprzedana. No bo charakter walki, ludzie, kibice lubią wojowników i tak zostanie.
Bella też zdominowałeś, on praktycznie poddał się, tam narożnik go poddał, powiedział, że nie wygram z tym gościem. A później trochę cięższa walka z Cunninghamem, bo wstawał po tych knockdownach i też w pewnym momencie byłeś zagrożony. Tam złapał cię tak całą serią ciosów.
Ale tak, ale nie byłem jakoś przymroczony bardzo, no, dostałem parę ciosów.
Oddałeś.
Mam też serducho, ja się nie poddaję, jako górol, nie? Ale tam nie było aż tak, żeby było ciężko, no ale co, to była moja waga naturalna, wtedy trenowałem sobie, jadłem, piłem ile chciałem wody, no nie, no to dla mnie to była ta kategoria, tak.
No właśnie, bo później była walka z Banksem i to moja, szczerze mówiąc, ulubiona taka twoja walka, ulubiony finish, bo trenera późniejszego Kliczki tam pięknie skończyłeś.
No ale co? No tak, ale Po Banksie, chyba jeszcze stoczyłem, nie wiem, chyba jedną walkę, czy dwie, już nie pamiętam. I nie mieliśmy z kim walczyć.
No tak.
Dzwoniliśmy nawet, Zygi dzwonił do Niemiec, żeby pojechać, czy do Anglii. Nikt nie chciał z nami walczyć. No to Zygi mówi, słuchaj, słuchaj, mówi, ciężka waga, tam są dudki, mówi. No to mówi, idziemy do ciężkiej. No i tak się zaczęła kariera wagi ciężkiej. Pamiętam Mateusza, bo siedzi obok mnie Mateusza, minę tak. O kur... Jestem załamany, mówi. Ja mówi, co teraz? No nie wiem, doktor mówi, no to już jest wasza decyzja, to ten. Ja mówię, blokada. To mina pana Mateusza. Zrobisz to? Zrobi, bo ja mam jaja, mówię, nie?
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.